To nie takie straszne, daję słowo.
Ty, coś mi po pokoju lata.
Cesle Angef.
Znaczy no z drugiej strony jest tym szpiegiem tego radu złego, nie? Ale ty, jakieś wielkie gówno mi przed chwilą po pokoju latało. Gdzie to jest? Czekajcie, muszę, mam nowe zlecenie wiedźmińskie, muszę tutaj... Coś tu widziałem. Okej, wiedźmińskich zmysłów muszę teraz użyć. Leciał tutaj robak, miał skrzydła. Ty, no zniknął. Gdzie ten robak się ukrył? Gdzie on jest? Wleciał przez okno. Moje wiedźmińskie zmysły szaleją. Ale musimy się mieć na baczności, bo on gdzieś tu lata. On gdzieś tu lata. Dobra. Pokazałaś dziś pazur. Ło, jest! Kurwa! Ło, jakie wielkie!
Tak to widzisz? Ja bym to ujęła inaczej. Pokazałam, że niewiele się od tych skurwysynów różnię.
Triss, weź tam, poczekaj.
Załatwmy, co mamy załatwić i chodźmy stąd. Chcę wrócić do domu, umyć się i upić.
Czekaj, kurde. Gdzie ten skurwysyn? On gdzieś tu jest, on gdzieś tu jest. Ty, ja nie wiem, czy to jest jakiś szerszeń, czy coś takiego. Jest! Teraz do parteru zszedł. Ojebany. Ty, to jest szerszeń normalnie chyba. Dobra, rozjebany został. Dobra, rozbryzganie go na podłodze mogło nie być najlepszym pomysłem. Złapię go w dwie chusteczki, to na pewno się nic nie stanie. Owinę go w te chusteczki i teraz jeszcze, słuchajcie, egzekucja. Upewnienie się. Dobra, gryzie pies. Wyekstraktujemy jego krew na jakiś olej przeciwko szerszeniom. Sorry, że tak długo, ale musiałem jeszcze odciąć głowę szerszeniowi, żeby móc na płotkę zawiesić, bo dobre perki to dawało. Ale naprawdę to już jest któryś raz taka sytuacja, jakby ja nie wiem, co się robi, jak się ma gdzieś w bloku szerszeń, jakby to tak, bo ono, gdzieś tu musi być gniazdo ewidentnie. <laughs> To gniazdo szerszeni, muszę je wysadzić petardą. <laughs> Jak znajdziemy to gniazdo szerszeni, to normalnie jedziemy do jakiegoś, wiecie, pirotechnicznego i wiesz, <laughs> i zbieramy lód, nie?